Być tutaj, na tej samej hali. Chodzić tymi samymi korytarzami, zaglądać do tych samych szatni. Być tu, gdzie byli oni wszyscy, nasi zawodnicy, nasi mistrzowie, nasi siatkarze. Kocham siatkę, oglądam wszystkie mecze i sam też trenuję. Czy jest ciężko? Czasami, ale wiem, że sport wymaga wytrwałości, dużo pracy, kształtuje charakter. Gramy w zespole, rozumiemy się bez słów. Każdy wie, co ma robić, do kogo odbić piłkę, komu ją wystawić. Cały zespół tworzy jedność. Jesteśmy drużyną, wkładamy w to całe serce i dużo wysiłku. Ale potem, kiedy na widowni podczas meczu widzę moją rodzinę, moich przyjaciół, sąsiadów, jak dopingują, jak mnie wspierają, wiem, że ja i moja drużyna nie możemy ich zawieść. Zawsze gramy fair play. To oznacza szacunek do innych graczy i do naszych kibiców. Oni nigdy nas nie zawiedli. Zawsze są z nami. Ja też kibicuję naszej reprezentacji. Ta atmosfera podczas meczu, biało-czerwone flagi, okrzyki, piosenki, emocje i radość. Siatkówka staje się naszym sportem narodowym. Mamy wspaniałe sukcesy i wiernych kibiców. A za tym wszystkim stoi historia. Długa i burzliwa, ale za to ozdobiona dziesiątkami medali. Złotych, srebrnych i brązowych i tyloma samymi tytułami mistrzowskimi. Często myślę o wszystkich wielkich, którzy trenowali tu przede mną. Ignaczak, Gruszka, Drzyzga, Wrona, Winiarski, Zatorski, Nowakowski i wielu innych, dzięki którym nasze serca rosły. Gdy oni stawali się częścią historii, my również jako klub i jako kibice.
Bardzo dobrze, Paweł Zatorski, Zbigniew Bartman, dwadzieścia cztery do osiemnastu i za chwilę pierwsza piłka meczowa.
Później serwować będą Włosi. Potężny doping. Out, out bez bloku. trzy do dwóch. Wspaniałe zwycięstwo A Z S-u Częstochowa nad Sinsayem Treviso. Olbrzymie gratulacje.
Klub powołano do życia w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku jako jedna z sześciu sekcji sportowych Klubu Uczelnianego Akademickiego Związku Sportowego w Częstochowie.
Szósty mecz. Sielak. Węculewicz, Murek broni, podniósł piłkę. Nowak po bloku! Piłka poza polem gry.
Jawal A Z S Częstochowa mistrzem Polski.
Przez szereg lat drużynę do zwycięstw prowadził Stanisław Gościniak. Jako znakomity trener odniósł wraz z klubem wiele zwycięstw, zarówno w kraju, jak i za granicą. Jesienią tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku klub awansował do krajowej elity, debiutując w Ekstraklasie, a od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku występuje w niej nieprzerwanie do dziś. Także po dziś dzień wielu sportowców wciąż jest związanych z klubem, chociaż swoją karierę zaczynali wiele lat temu. Tak jak Andrzej Szewiński, który do A Z S trafił w latach osiemdziesiątych, gdy klub dynamicznie się rozwijał. Od tamtego czasu przez wiele lat kształcił kolejne pokolenia zdolnych siatkarzy. I to się nie zmieniło.
Jestem dumny z mojego syna, że swoją karierę sportową związał z A Z S Częstochowa. Ja jestem zagorzałym kibicem od trzydziestu lat.
Tak jest do dzisiaj, kiedy ja trenuję tu z moją drużyną. Klub ma na swoim koncie sześć tytułów Mistrza Polski, dwa krajowe puchary i jeden superpuchar. A Z S Częstochowa kształci kadrę młodzieżową z największymi sukcesami. Młodzi zdobywają tytuły i medale, by po zakończeniu kariery zawodnika prowadzić do zwycięstw kolejne pokolenia, tak jak Ryszard Bosek. Najlepsi jak Damian Dacewicz mogli rozwijać swój talent właśnie tutaj, realizować w A Z S Częstochowa swoją pasję i sportowe marzenia. Mamy najlepszych trenerów, świetnych młodych zawodników, duże możliwości, chęci i zapał do pracy i wspaniałą historię zwycięstw, którą będziemy powtarzać. Mój idol? Piotr Gruszka, rekordzista pod względem meczów rozegranych w kadrze. Wiele razy wracam do rozgrywek, w których był kapitanem. Analizuję zagrania, taktykę. Uczę się. Myślę wtedy o wygranych meczach, mistrzostwach, medalach i czekam na kolejne zwycięstwo. Kiedyś to będą moje zwycięstwa. Moje i mojej drużyny.
Sport jest wielką przygodą. Uczy siły charakteru, tolerancji, podejmowania decyzji, gry zespołowej, zwłaszcza siatkówka. Ja nie jestem sportowcem jak większość tych, którzy do was przemawiali dzisiaj, ale dla mnie sport to wielkie emocje, kibicowanie. I dzisiaj wszyscy razem możemy podziękować w siedemdziesięciolecie istnienia klubu A Z S-owi Częstochowa za te wspaniałe lata zwycięstw, także porażek, z którymi się nie godziliśmy i z którymi nie godzili się sportowcy, ale trzeba przeżyć także porażki, bo to właśnie jest sport. To właśnie jest wspaniała siatkówka, to jest A Z S Częstochowa, któremu możemy dzisiaj za te wspaniałe lata tylko podziękować i czekamy na następne.